Witaj. Od teraz wszystko będzie dobrze. Od teraz wszystko, co było, będzie dobrym wspomnieniem. Już o nic nie musisz się martwić. W twoim świecie pojawią się tylko i wyłącznie pozytywne zmiany. Jest dobrze. Jest spokojnie. Jest miło. Od teraz doceniasz proste rzeczy. Tak, smak herbaty, spacer, rozmowa. Doceniasz te małe cuda. Cuda otaczają cię każdego dnia, w każdej godzinie, w każdej minucie. Są w każdej sekundzie. Tak, od teraz i już na zawsze będziesz odczuwać spokój. Tak, twoje życie zawsze było dobre i właściwe. Teraz cudownie się czujesz. Teraz czujesz się dobrze.
Wszystkie twoje marzenia zostaną spełnione. Kosmiczne siły czuwają nad tobą. Świat czeka na ciebie. Chce spełnić każde twoje marzenie. Masz w sobie moc, która może zmienić wszystko. Masz w sobie moc, która da ci wszystko. Czujesz się dobrze. Masz w sobie luz. Masz w sobie relaks. Masz w sobie szczęście. Czujesz wolność. Czujesz się dobrze. Masz w sobie luz. Masz w sobie relaks. Czujesz wolność. Tak, od teraz masz idealny nastrój. Tak, od teraz masz idealny nastrój. Idealny nastrój jest teraz w tobie. Odczuwasz idealny nastrój. Tak, naprawdę idealny. Twoje tu i teraz jest doskonałe. Ta sekunda, ta chwila jest perfekcyjna.
Twój umysł staje się lekki, wolny od wszelkich problemów. Wszelkie niepokojące myśli znikają już na zawsze. Jesteś wolnym człowiekiem. Możesz zrobić wszystko. Możesz przenosić góry. Od teraz każdy twój dzień będzie przyjemny. Twoje życie od teraz to czysta przyjemność. Jesteś wybrańcem losu. Tak, masz teraz czysty, piękny, jasny umysł. Są w nim tylko dobre, jasne, piękne myśli. Myśli o radości, o szczęściu. Myśli o miłości, o zdrowiu. Tak, tylko dobre myśli. Tak, tylko dobre myśli. A teraz odczuwasz wdzięczność za wszystkie pozytywne myśli, za wszystkie pozytywne rzeczy, które wydarzyły się w Twoim życiu.
Dobre myśli są teraz jak promienie słońca, które do siebie przyciągasz, a one oświetlają twój umysł bardziej, bardziej i bardziej. 1. Widzisz różowe światło. Piękne, pulsujące, różowe światło. To piękne myśli o miłości. 2. Pojawia się błękitne światło. Łagodne i błyszczące. To myśli, które cię uzdrawiają. 3. Zapala się czerwone światło. Mocne i bardzo nasycone. To czysta energia. Myśli, które dadzą ci potężną dawkę energii. 4. Zielone światło zalewa twój umysł. To czysta radość. Radość, która nie ma sobie równych. 5. Dostrzegasz złote światło. To boska mądrość, która wypełnia cię i uzdrawia.
6. Pojawiają się bardzo subtelne odcienie fioletu. To myśli pełne wdzięczności. 7. Teraz widzisz piękne, pomarańczowe, pulsujące światło. To uznanie, zrozumienie i szacunek. Tak, to było ci potrzebne. 8. Widzisz idealnie czyste, białe światło. To nieskazitelna, czysta biel. Jesteś harmonią. Jesteś szczęściem. 9. A teraz pojawiają się kolory, których nigdy wcześniej nie widziałeś. Są magiczne. Są przepiękne. Są zachwycające. To twoja przyszłość. Prawda, że jest piękna? 10. Masz w sobie teraz wszystkie możliwe kolory światła. Stajesz się światłem. Jesteś czystą, wolną energią światła.
Błyszczysz, oślepiasz, wzbudzasz zachwyt, wzbudzasz podziw, wzbudzasz uznanie i szacunek. Jesteś pięknem, jesteś mocą, jesteś szczęściem, jesteś miłością. Jesteś wibrującą ekstazą, boską energią, która może wszystko. Od teraz możesz wszystko. Dziękuję. To była bardzo udana sesja.
A teraz twoja świadomość powoli budzi się. W twoim umyśle zaszły głębokie zmiany. Podświadomość zaczęła realizować nowe, pozytywne programy. Procesy naprawcze zostały uruchomione. Jesteś teraz nową, lepszą wersją siebie. W kolejnej sesji dostaniesz potężną dawkę pozytywnej energii. Do usłyszenia.